A witajcie w nowym tygodniu. Męczący był ten weekend, przynajmniej dla mnie, nie wiem jak dla was. Jeden mój znajomy mnie dorwał. Gadałem z nim bardzo długo. Jemu odebrano prawo jazdy za punkty. Niesłusznie, bo to bardzo przyzwoity człowiek. Niedawno zdał egzamin właśnie i teraz zna przepisy drogowe jak mało kto i on uważa, że kierowcy karani są zbyt pochopnie. No nie bierze się pod uwagę pozytywnej przeszłości danego kierowcy, jego kręgosłupa ideowego czy opinii środowiska. No i słuchajcie, faktem jest, że coś w tym systemie karania kierowców jest nie tak, no bo niby ten system ma kierowców wychowywać, prawda? Niby jest stworzony po to, by zapewnić bezpieczeństwo na drodze, żeby kierowcy za szybko nie jeździli, ale tak naprawdę to nie wiem, czy wam się też tak wydaje, chodzi o pieniądze z mandatów do budżetu, bo na przykład w szkole za złe wyniki w nauce dostaje się pałę, nie? Za dobre szóstkę. Dlaczego zatem nie wynagradza się dobrych kierowców i nie przyznaje im się punktów za dobrą jazdę? Prawda? Punkty dodatnie niwelowałyby punkty ujemne, a jeśli kierowca zdobędzie w roku na czysto 24 punkty dodatnie, to otrzymuje na przykład drugie prawo jazdy, prawda? Można system nagród zorganizować w ten sposób, że nastawia się fotoradary tak, że fotografują, że wyłapują tylko kierowców, którzy jadą prawidłowo. I wśród tych, którzy nie przekroczyli prędkości, codziennie rozlosowuje się luksusowe auto. Na pewno wiele marek samochodowych i firm ubezpieczeniowych podsponsoruje ten pomysł, ten system. I jestem przekonany, że przy tym systemie liczba kierowców przekraczających prędkość drastycznie spadnie. Może to nie jest dobry pomysł, no ale na pewno, tak mi się wydaje, skuteczny.